Oglądacie tepy.pl, jesteśmy dzisiaj w Kielcach, spotykamy się z Michałem Janotą.
Siema.
Jak wiecie, projektujemy dla niego, wy projektujecie korki piłkarskie. Poza tym, że oczywiście akcja, tak samo jak w poprzednich wypadkach, idzie swoją drogą, postanowiliśmy to trochę urozmaicić. Na początku porozmawiamy sobie trochę o adizero IV, później Michał zaprojektuje buty według własnego uznania i na końcu, kiedy już wybierzecie właściwy projekt, zobaczymy, czy różni się on od tego, co adresat całej akcji sobie upodobał. Porozmawiamy też o tym, dlaczego takie kolory, a nie inne i ogólnie o korkach piłkarskich, bo mamy tutaj naprawdę fajne ciekawostki. Dobrze, Michale, adizero IV, które dla Ciebie projektujemy. Co prawda buty z miteam będą syntetyczne, Ty jak widzę preferujesz skórę.
No dokładnie, w skórze dobrze się czuję, dobrze przylegają do stopy i no jest to skóra i szczerze powiem, no dobrze mi się w nich akurat gra i mam super kontrolę piłki w tych butach, naprawdę taką swobodę mam prowadzenia piłki i dlatego myślę, że wybrałem te buty.
Wiem, że poprzednio nie grałeś w adizero, bo też chciałem z Tobą porozmawiać o tym, o różnicach pomiędzy poprzednimi modelami, ale coś jest właśnie z tą skórą, bo grałeś w Adi Pura.
Adipiórach, SL-kach, dokładnie.
I jak w porównaniu?
No powiem, że są bardzo podobne, tak jak powiedziałem, no, przylegają dobrze do stopy, układają się dobrze i jest taka inna kontrola piłki w tych butach i dlatego myślę, że akurat te buty mi najbardziej pasują do tego stylu, który ja preferuję i no mówię, no jeżeli ktoś się dobrze czuje w takich butach, no to powinien w nich grać. Ja się akurat w tych najlepiej czuję i dlatego teraz w nich gram.
Ale widać też chodzi o to, żeby obuwie było lekkie, bo wiadomo, mamy te różne segmenty, niektóre są bardziej stawiają na to, żeby być lekkie, drugie mniej. Adipure jest takim butem klasycznym, ale z kolei ta wersja SL jest taką odchudzoną, więc jednak
Znaczy ja powiem, że te buty Adipure nie są aż takie lekkie, ale w porównaniu do tych, tak, bo te są naprawdę, naprawdę lekkie, ale w porównaniu do tych to myślę, że nie różnią się jakoś tak wiele, to jedynie tam model jest inny troszeczkę, ale szczerze powiem, że dobrze się i w jednych, i w drugich gra.
no, ogólnie są to.
No nie wiem, może to przez to, że oba buty mam ze skóry, ale no powiem szczerze, że te buty akurat mają taką specyficzną rzecz, dlatego ja tak uważam, że kontrola piłki jest najważniejsza u piłkarza, tym bardziej pomocnika i dlatego te buty też wybrałem i
Na pewno wielu czytelników interesuje to, jak również mnie, no jakie jest życie profesjonalnego piłkarza, jeśli chodzi o buty. Przyniosłeś tutaj przed chwilą z szatni swoje tepy i powiedz, jak to jest na przykład Macie buty czyszczone, bo my wszyscy podchodzimy pod umywalkę, szorujemy i na forum są rozmowy, jak doczyścić swoje obuwie. Wy nie macie takich problemów pewnie.
Znaczy, ja tam staram się myć buty praktycznie po każdym treningu, bo wiadomo, no, zależy też od pogody, bo jak jest ciepło, to czasami ich nie trzeba, ale myślę, że o buty trzeba dbać.
Czy...
Akurat te nie wyglądają może teraz za pięknie, za czyste, ale to też przez to, że wczoraj mieliśmy mecz i tak jakoś nie było czasu, ale trzeba dbać o buty i na pewno trzeba też je doczyścić dobrze, bo inaczej się wtedy czy człowiek, piłkarz czuje na boisku, tak? Ale powiem szczerze, czasami używam różnych sposobów na to, żeby coś zmyć, bo czasami jest brud taki, który ciężko zmyć wodą i czasami trzeba różnych rzeczy popróbować, żeby coś zmyć.
A jak to w ogóle jest w szatni piłkarskiej? Zawodnicy interesują się obuwiem, rozmawiacie sobie o nowych modelach, przyjdzie coś z Adidasa, to wszyscy muszą wziąć do ręki, zobaczyć, jak to...
Jak najbardziej, jak najbardziej. To jest taki chyba już nawyk każdego <laughs> piłkarza, że jak coś jest jakiś nowy but, to każdy musi go dotknąć, zobaczyć i mimo że nawet już widział go wcześniej, tak? To jest taka mania.
Dobrze, zaraz wrócimy jeszcze do innego modelu. Może teraz przejdziemy do projektu. Ty tutaj sobie zrobisz, później opublikujemy drugi odcinek, w którym wrócimy tak jakby do tej rozmowy i pokażemy wam, jak wyglądał projekt.
Jak najbardziej.
Dobrze, zaczynaj, ja się będę przyglądał i...
Aha. Przepraszam.
Dobrze, projekt skończony.
Skończony.
Może opowiesz nam o tym, czym się kierowałeś, dlaczego tak, a nie inaczej.
No myślę, że biały. Może macie lepsze pomysły.
Znaczy, no, oceniać się i tak to, co sobie zażyczyłeś, no, robimy materiał po to, żeby zobaczyć, jakie są twoje preferencje. W momencie nagrywania nie wiem jeszcze, co czytelnicy wymyślili, bo nawet, szczerze powiedziawszy, kiedy siedzę tutaj w Kielcach z Michałem, to nie ogłosiliśmy jeszcze tego konkursu. Zobaczymy na końcu, czy wybrany projekt jest podobny i czy trafiliście w gusty adresata całej akcji. Dobrze, sprawę miteam mamy za sobą. Rozmawiając wcześniej z Michałem ogólnie o całej akcji, o korkach, okazało się, że tak jak mówił, piłkarze interesują się butami i praktycznie no, są tacy jak my, czyli tepomaniacy. I wyszła taka rozmowa o jednym ciekawym modelu.
Który Michał przyniósł z szatni. Oto on. I może ja się tutaj wyłączam w ogóle z roli gościa opowiadającego o korkach, tak jak to zawsze jest, i przekazuję głos Michałowi, który opowie, o co chodzi.
No jak chyba wszyscy wiedzą i ci, którzy się interesują przede wszystkim butami czy piłką nożną, to wiedzą, że to jest but Predator Mania. Stary but, było z 2002 roku. Miałem w pewnym momencie taką manię, że manię, <laughs> no w sumie trafiłem dobrze z butem.
Mania, <laughs> dobrze.
Nie no, miałem taką fantazję, żeby poszukać jakiegoś starego modelu w internecie i zamówiłem. Udało mi się w Niemczech znaleźć tego buta i zamówiłem go i szczerze powiem, no, wziął mi jakiś sentyment na ten rodzaj buta. No i myślę, że były to jedne z lepszych butów, które się nie dość długo trzymały, to do tego jeszcze były bardzo wygodne i dobrze się w nich grało i dlatego też postanowiłem je zamówić.
No jesteś na pewno w tych butach, to też młodsi czytelnicy pewnie nie pamiętają, no bo trzeba gdzieś tam było, nie wiem kiedy one były, około 2000 roku, mi się wydaje 99 2000, no trzeba już trochę w piłkę grać, żeby pamiętać, ale każdy, kto w tamtych czasach żył, kopał piłkę i pamiętał pewnie jeszcze Zidana, Del Piero, Beckhama, to były przecież te gwiazdy, oglądało się te wolne i no też dużo sentymentów w tych butach, ale myślę, że piłkarsko też dobre, jak mówiłeś.
Dokładnie. Naprawdę, no wygodne bardzo buty i do tego dobrze przylegają do stopy i jeżeli...
Na boisku budzą zainteresowanie wśród kolegów i przeciwników.
No powiem tak, jak najbardziej. I miałem nawet okazję usłyszeć parę komplementów i ofert od innych ludzi, żebym sprzedał te buty, ale nie ma szans, choćbym nie wiem, co się z tymi butami działo, zostawię je sobie, bo to jest naprawdę sukces, żeby je znaleźć, a ciężko nad tym pracowałem.
Aha. No to dobrze. Dobrze. No i bardzo, bardzo, bardzo ciężko w lance, bo ja też mam parę par, ale łatwiej jest znaleźć we wkręcie, no bo wiadomo, wkręt się mniej niszczy, a lanki się ścierają, więc taka para zachowana, tutaj nawet jeszcze widzimy na kółkach takie elementy, takie ząbki, które od nowości, no.
Dokładnie. Czyli nie były chyba często używane, tak? No w każdym razie mówię, ciężko było je znaleźć, ale się udało i czasami w nich występuję.
Tak jest. A jeszcze tutaj napis Janota, tak jak Beckham?
Nie, no tak to nie ma, tak tego się już chyba nie da zrobić.
Nie. No dobra, to tyle jeśli chodzi o Predator Mania. Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję za projekt.
To ja dziękuję ślicznie.
Fajnie było, że mogliśmy tak uzupełnić materiał dotyczący projektowania korków Adidasa o spotkanie. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy i osobiście przyniesiemy Ci te buty.
Jak najbardziej.
Może trochę wyjdziemy, pokopiemy, będę miał przyjemność na stadionie ekstraklasowym może pokopać.
Jak pozwolą, to nie ma problemu.
Jak pozwolą, to fajnie. Dobrze, dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję.
Trzymajcie się.
Na razie.